Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku z Fortnite z tej strony Seba nagrywa, z kanału nagrywamy. Dzisiaj sobie zagramy w Unbox a Brainrot, czyli coś taki pseudo Steal the Brainrot, całkiem popularny trybek, bo dwa tysiące osób, miniaturka też podobna do Steal the Brainrot. I wybaczcie widzowie, ale e, poza nagrywaniem właśnie grałem w ten, dokładnie akurat w ten trybek, także nie zdziwcie się, jeśli ja już tam będę miał jakieś potężne brainroty. I tam, tam już będę miał w swojej bazie brainroty normalnie. <clears throat> Także to jest kontynuacja, to jest, to jest pierwszy dzień e, nagrywania właśnie z tego trybu. Także ja już wcześniej zacząłem, ja już wcześniej grałem to sporo w, bez nagrywania. Także dopiero teraz wiecie o tym trybie. Już od, od jakiegoś czasu w to gram. Tam ja mam kilka fajnych, mocnych brainrotów. Przede wszystkim jeden z... Po pięciu latach? Po, to po pięciu latach wróciło. Po pięciu latach wróciły te plecaki. Ole beka. A to też? Po pięciu latach? Anima. Tak! Dropy Fortnite. Pierwszy raz, prze-, pierwszy raz widzę taki upiór. No, także taka miniaturka też podobna do Steal the Brainrot, tylko że to się nieco różni, bo tutaj trzeba y, rozpakować brainroty. Unbox, czyli rozpakować. Em, I tutaj trzeba niszczyć właśnie takie bloki. Tutaj trzeba niszczyć bloki, no i, tu, no i w, właśnie stamtąd wyskakują losowe brainroty. Można te bloki kupować, można sobie ulepszać. Yy, można te, oczywiście te bloki trzeba niszczyć. Ale czasem niektóre bloki są na tyle mocne, że to zostanie, trwa wieczność. Więc trzeba, więc można sobie ulepszać poziomy kilofa. Aktualnie pi-, poziom kilofa ma chyba dwudziesty siódmy. I można sobie też podwyższać szczęście. Te, te, to, co jest losowe ogólnie wszystko. O. Ja widzowie na razie mam e, dwa gible. Dwa gible. Mam jednego e, Rainho e, to Asterito. E, mam jednego Bombardiero Crocodilo Sekreta. No tamte też to sekrety. Mam Job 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 Sahur Sekreta. Mam Mateo w wersji Di-, Diamond. Mam Orcalero Orcala, co też jest troszeczkę słaby. No i drugi Bombardiero Crocodilo. Także aktualnie na razie mam ponad milion kasy, widzicie w lewym dolnym rogu. Mam ponad miliard znaczy się. No już mam, ma, już mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Także już mam sporo tego. No już mam ponad sześć miliardów, e, biliardów, bilionów. <laughs> Nie, milio-, miliardów.
Także tutaj można sobie też skipować. E, o, tutaj jest obsidian. Ogólnie obsidiana nie niszczy się tak normalnie na, na hita, bo ja sobie po prostu zwiększyłem poziom kilofa. O, tutaj jest sklepik. Updates. No i tutaj poziom kilofa mam dwudziesty siódmy. Za kolejny poziom kilofa muszę zapłacić dwa, dwanaście bilionów, co nie dam rady akurat. No i tutaj mam szczęście. Mog-, szczęście mam le-, na levelu dwudziestym ósmym. Mam, no, mogę sobie na przykład kupić, patrz. Kupiłem sobie teraz podwyższenie szczęścia.
Brrr, patapim, patapim.
X D, br, br, patapim, aha. Fajnie wiedzieć. <clears throat> No i tutaj zbieramy sobie kasę ogólnie z nich. Potem kupujemy sobie jakiś nowy level. <coughs> level.
Rino Toasterino.
Ło! Jo! Ale beka! Udało mi się! Jo! Widzicie, widzowie? Dobra, to teraz tego usuniemy, bo on jest słaby. I tego Mateo usuniemy, bo on też jest słaby. Dobra, teraz raz, dwa, trzy, cztery, yy, pięć. Mamy pięć miejsc wolnych. Ale jak? I widzicie, widzowie, tak mi to podwyższyło szczęście, że za pierwszym razem udało mi się tego... Wiesz, to jest w wersji Hug, to jest w wersji wielkiej, wielkiej, jeśli on daje o wiele więcej. Ten daje tylko dwadzieścia pięć tysięcy, bo on jest w zwykłej wersji, tej normalnej wielkości. Ale jak? Kurde. No to robimy na hita, bo to, bo to jest bardzo słabe ten.
Bri Bri Bicus Dicus.
A, tam idzie, kurde. Trzeba tam co chwilę chodzić, żeby...
Tim Cheese.
A, ten Cheese Galaxy, on jest bardzo słaby. Bo to jest common, więc taki najgorszy typ.
Chimpanzini Bananini.
No legendarny całkiem nieźle, tylko że on daje też niewiele.
Burbaloni Luliloli.
Też legenda, tylko że też malutko. No i tak sobie zbieram, zbieram, co, tak sobie gram w to codziennie.
Trulimero Trulicina.
No czasem trafiają się nawet takie, które dają po cztery lub po dwa nawet. O, to, to jest, widzowie, legendarny. Znaczy nie, dobra, to nie jest legendarny, ale to jest taki jeden z tych lepszych.
Traco Duco Tulu della Pella Deuce Twos.
No i mam taki, tylko że widzisz, taki mi się trafił, tylko że Candy. On daje osiem przecinek siedem. Ej, dobra, to, to możemy go na razie zostawić, bo on daje całkiem sporo. Także teraz tutaj będzie miejsce dla Brainrota.
Pipi Kiwi.
P P Q. No i on jest niestety bardzo popularny i niestety też zarazem bardzo słaby.
Cappuccino Assassino.
No, no i za każdym razem jakiegoś Brainrota wylosuję, to ten właśnie taki, taki dziwny pan mówi nazwy tych Brainrotów.
Lirili Larila.
O, tylko w wersji wielkiej. W normalnej wersji on daje tylko dwa.
Defteros Cactus Ippopamo.
No, ten też daje mało.
Burbaloni luliloli.
To są właśnie cza-, czasem też się tak mocno powtarzają.
Gangsta Futera.
O, Lightning. Nice. Rzadki, rzadki typ. Lightning.
Lirili larila.
No, no i pa, dwa. No i dwa na sekundę. Ja już na tym się troszeczkę znam, bo już trochę w to gram.
Trippi Troppi.
Wersja wielka. O, pierwszy, pierwsza, pierwszy raz mi się trafiła taka wersja wielka akurat. Venom.
Frulli Frula, il pinguino volante con gli occhiali.
Nie. Ten też daje dwa. Też bardzo słaby. <clears throat> Venom kolejny.
Pipi Kiwi.
No. Fuck. No, tak sobie można zmieniać, aż się trafi wreszcie. No to one też się tutaj, e, robią takie losowe. Te bloki. O, teraz mi się trafił Obsidian, jeden z lepszych akurat.
Palomini Pecausini.
W wersji Diamond. A, przyznaję, nie, no, a dobra, nie, on jest słaby akurat. Dobra, nie. Dobra, dobra, okej, tego akurat mogę zostawić. To dobra, tego zostawiam akurat. Bo fajnie też wygląda nawet.
Chef Crabracadabra.
Wersja Lightning! Ej, wow! <clears throat> On daje dziesięć tysięcy! Ej, dobra, fajnie. Fajnie, wersja Lightning daje dziesięć tysięcy. Nice. Chętnie go zatrzymam. O, Eternal to jest jeden z najlepszych. Eternal to jest jeden z najlepszych, sami widzicie, jak wygląda.
Chef Crabracadabra.
No, teraz trafił się zwykły, no i on daje tylko pięćset, więc wersja Lightning tutaj bardzo mocno pomaga.
Tirilikalika Tirilikalako.
To jest jeden z brainrotów, których nienawidzę wręcz, także go wywalamy.
Trippi Troppi.
No. O, jeden z lepszych.
Ballerina Cappuccina.
Wersja Lightning! No, ej, dobra, słabo. Myślałem, że, on, że da, ona daje więcej.
Talpa di ferro.
Myślałem, że ona daje nawet więcej od tego szef Krakadabra. E, kra... E, krab... E, krabra... Ka, kra, krabra kadabra. No, krabra kadabra. No i tak sobie zbieramy, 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 zbieramy. No nie wiem właśnie, czego nie usuwać, bo... No słaby jest. Dobra, jak już będzie mniej miejsca, to go usuniemy.
Le ru le ru le ru le.
Galaxy! trzynaście tysięcy! Ej, ładnie! Dobra. To kurde, zostały tylko dwa miejsca, ej, dobra. Ale dobra, trzynaście tysięcy naprawdę całkiem sporo. Naprawdę nieźle Galaxy.
Tung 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 sahur!
No daje, czasem trafia się tung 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 sahur.
Cappuccino assassino.
Wersja Diamond też słaby. Eternal!
Strawberelli flaminghelli.
Mm. Truskawkowy flaming.
Lionel Cactuselli.
No. Tygrys, który ma, który jest zrobiony z kaktusa.
Ballerina cappuccina.
No, balerina to już wiecie.
Tim Cheese.
Tim Cheese.
Lirili larila.
Wersja wielka. I tak słaba.
Svinino bombondino.
Dobra, przydałoby się jakieś usunąć, bo te niektóre dają naprawdę całkiem sporo, przyznaję. Ale przyznam, że trzeba będzie chyba szefa Krakadabra usunąć. No. Usunę szefa. I tego usunę. A tak, tam słyszeliście pewnie My Little Soda Pop, to jest, to są moje powiadomienia w telefonie. <laughs> Fajnie trochę. Lubię takie. Lubię ogólnie K-popowe, lubię ogólnie K-popowe łowczynie demonów, nie wiem czy wy też, ale...
Talpa di ferro.
Dlaczego on tam poszedł? Aha, ja wiem czemu, dobra. To najpierw tutaj się idzie. To tak.
Le rule rule rule.
Lelu, lelu, lelu.
Frulli frula, il pinguino volante con gli occhiali.
Przez słuchawki te nazwy naprawdę dobrze słychać, tak bardzo jakościowo.
Trulimero trulicina.
Przez normalnie, przez głośniki w komputerze naprawdę to o wiele gorzej słychać.
Gorilla Watermelon Drill.
Okej. O, okej. Pierwszy raz go widzę. Tylko że on daje mało niestety, więc go wywalamy. No on daje mało.
Trippi troppi.
Trippy Trap.
Cappuccino assassino.
China Assassino.
Talpa di ferro.
Dobra. Teraz sobie pójdźmy kupić jakiegoś, jakiś blok. Dobry. Tutaj. E, tutaj jest nawet ten. On jest sekret. On jest bardzo drogi, więc niestety boję się go kupić, bo ja, go, ja się boję, że ja go będę rozwalać dwa lata, nie? Ja się boję, że go będę dwa, bardzo długo rozwalać. Kupię sobie y, tego Blaze'a sobie jeszcze kupię. No i patrz, teraz y, tak robimy skip. No i mamy, patrz. To jest y, ten, y, ten god. On, on jest bardzo duży i on długo się go rozwala. W sumie na szczęście pozbieramy kaskę. O, już mam pięć bilionów. Milionów. Miliardów, kurde!
Długo się go rozwala. Szybciej! Dobra, robi się. Pyk!
Treno struzzo turbo tremiglia.
No nie! Kurde, on jest słaby. On jest bardzo słaby. Dobra, usuwamy go. Ewidentnie, bo on mnie już wkurza trochę. No nie no, dobra, sekreta nie usuniemy. Sekreta akurat ja nie chcę usunąć. Wszyściutkie sekrety jakie są, zostawiamy. Żadnego sekreta jeszcze w tym trybie nie usunąłem. No mam dwa gible. Tego, tego. Bombardiro dwóch. Yy, Job, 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 Sahur. Ten jeszcze. No, no i tyle.
Treno struzzo turbo tremiglia.
O mój Boże, znowu ten. Obsidian.
Pipi kiwi.
Pipi Kiwi. Blaze.
Pepito froggito.
No, przyznaję, dał mnie całkiem sporo, ale i tak słaby.
Lirili larila. Giraffa celestre.
Galaxy. A, tylko tysiąc. Tego się nie spodziewałem.
Trulimero trulicina.
sześćdziesiąt cztery, o matko, błagam.
Sigma boy!
A, tak, Sigma Boy. Zapomniałem wspomnieć, że jest taki brainrot w tym trybie.
Trippi troppi. Talpa di ferro.
Talpa di Fe.
Gangsta futera.
No i za to też dużo się pod-, poziomów u mnie wbija ogólnie.
Trulimero trulicina.
Ale usuwałem go przecież, tak? Ja go nie zamierzam go zatrzymać, no coś ty.
Dolphinita bananita. Pipi kiwi. Lirili larila.
Dobra, przewijamy, bo to, to już mnie wkurza. Siema.
Co ty robisz? Dobra, on stoi mi pod bazą. Czuję się niebezpiecznie. Ogólnie tutaj brainrotów nie można kraść. Tutaj ogólnie nie można kraść brainrotów, tutaj ogólnie nic nie... Tutaj ogólnie nie można, nie można być złodziejem. Tutaj nie można brainrotów kraść, to jest najlepsze, bo ja, bo ja nie lubię kraść. Nie lubię też, jak inni mi kradną brainroty.
Gangsta Futera.
Dlatego właśnie nie lubię normalnego Steal the Brainrot. Dlatego w Steal the Brainrot kiedyś grałem jeszcze prywatnie.
Orangutini ananasini.
Prywatnie, żeby nikt mi nie kradł.
Gangsta Futera.
Oh.
Chimpanzini bananini.
No! Laguje jak nie wiem.
Svinino bombondino.
Spinino bombombino. I pyk! Coś mi się zlagowało. Ej, no mam laga, no nie. Dobra już.
Tung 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 sahur! Trulimero trulicina.
Dobra, zaraz kupię bloka kupić, bo już mnie to wkurza.
Svinino bombondino.
Eternal!
Pepito Froggito.
No nie, kurde.
Tigrulli watermellini.
Nie.
Gangsta Futera. Svinino bombondino.
No. Pyk!
Trulimero trulicina.
No nie.
Lirili larila.
O, dobra, nie idę kupić jakiegoś, bo mi się coś wyświetliło. A, mam legendarnego. A, no i tutaj są też ta-, takie kra-, krejty czasem. Można je rozwalać.
What? Mais moyen tu fermes ta gueule.
Można je tutaj tak rozwalać. No nie, on nie jest mój.
Tirilikalika tirilikalako.
No Jezus Maria, no ja nie lubię tego brainrota.
Ah, il y a un Français avec nous là.
Ech, japa, powiedziałem. Nienawidzę tego brainrota, czemu? A, ogólnie tutaj też można dostać legendarnego crate'a. Można coś legendarnego dostać. Czyli co?
I?
Tirilikalika tirilikalako.
No nie! No nie! Nie, to gówno!
Ta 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 sahur.
O! Wolę.
Dolfinita bananita.
No gold, ale to i tak to daje.
Trippi troppi.
Tripitra.
Giraffa celeste.
Żyrafa celeste.
Tim Cheese. Tung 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 sahur. Brr brr patapim. Boneca ambalabu. Svinino bombondino.
Ja, no nie, mnie to już wkurza.
Talpa di ferro.
No co takie słabe, no!
Giraffa celeste.
O Jezu, już milion razy powiedziałeś.
Tim Cheese.
No nie, no same, same szarówy.
Svinino bombondino.
No nie.
Trulimero trulicina. Defteros cactus hippopamo. Boneca ambalabu. Gangsta futera. Talpa di ferro. Ballerina cappuccina. Traco Duco Tulu della Pella Dustus.
Patrzę mi na brainroty.
Gangsta Futera. Giraffa celeste. Cappuccino assassino.
To są jego brainroty? Ej no! O mój Boże! Muszę znaleźć tą emotkę, poczekaj.
Right foot creep, ooh, right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Ale mu zazdroszczę, ja pierdzielę. Six, seven, ten, Gibble elipsy daje trzy, trzy, oja.
Tim Cheese.
Ten cheat. Co? O, ja mogę ich powrócić? On daje czterdzieści dwa tysiące i dlaczego ja go usunąłem? Ja kiedyś go przypadkowo chyba usunąłem, bo on daje czterdzieści dwa tysiące, on daje więcej niż ten sekret nawet. On daje więcej niż sekret, dobra, zostawiam go, nie?
Frulli Frula, il pinguino volante con gli occhiali. Defteros Cactus Ippopamo. Smurf Cat. Defteros Cactus Ippopamo. Tiralicalica Tiralicalaco.
Boże święty.
Frulli Frula, il pinguino volante con gli occhiali. Talpa di ferro. Pipi Kiwi. Tortughini Dragon Frutini. Defteros Cactus Ippopamo. Frulli Frula, il pinguino volante con gli occhiali. Lirili Larila.
O.
Bombombini Gussini.
Noob.
Cappuccino assassino.
O.
Lirili Larila.
Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli, jeśli, ten, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!